Dla Pomorza najważniejsze jest to, co się dzieje w Unii Europejskiej. Tam jest nakładający na siebie kryzys wielowymiarowy, bo to jest i kryzys polityczny przywództwa, i kryzys gospodarczy strefy euro, i kryzys instytucjonalny związany z tym, że jest bardzo dużo urzędników w Brukseli, których się nie wybiera, co wzbudza emocje. No i mamy falę bardzo silną renacjonalizacji w wielu państwach Unii Europejskiej. Więc Unia musi po pierwsze znaleźć wyjście z tego złożonego kryzysu. Czy zrobi to sama, czy we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, to ma duże znaczenie. Druga rzecz bardzo ważna dla Pomorza, że bez względu na to, jakie będą dalsze losy Unii Europejskiej, następuje pogłębienie globalizacji i musimy, czego nie robiliśmy przez ostatnie dwadzieścia kilka lat, zwrócić większą, znacznie większą uwagę na rynki pozaeuropejskie, poczynając od Chin czy Japonii, ponieważ poprzednio nasze strategiczne cele były jasne, zakotwiczyć w zachodnich instytucjach. Natomiast dzisiaj okazuje się, że samo zakotwiczenie w zachodnich instytucjach, czy unijnych, czy euroatlantyckich, może być w sensie gospodarczym za mało. Otóż wygląda na to, że scenariusz, którym integracja europejska cały czas gorzej, lepiej podążała, że zbudowanie ponadnarodowej podmiotu ponadnarodowego, supranational entity, właśnie się rozsypuje. Już nie ma silnych eksponentów takiej propozycji, czyli nie będzie Federacji Europejskiej, nie będzie Stanów Zjednoczonych Europy. Wygląda natomiast na to, że na dzisiaj to może być jakaś konfederacja, czyli związek dosyć luźny państw na zasadzie państw narodowych. Ale grozi nam z tego scenariusz, że może nastąpić renacjonalizacja, czyli podział, rozsypka. A to już jest bardzo niebezpieczne. W tej sytuacji na dziś wydaje się, że Brzeziński ma rację, mianowicie mówiąc, że sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest kluczem i ratowaniem, deską ratunku w tej chwili dla Europy. Chiny stają w tym roku przed koniecznością przedstawienia nowego modelu rozwojowego. Po pierwsze, gospodarka ma być zrównoważona.
Po drugie, że stawiają na zieloną gospodarkę, a nawet bezwęglową. Po trzecie, powiadają, że ma to być gospodarka innowacyjna. I po czwarte, co jest dla nich absolutnie kluczowe, wracają do sieci świadczeń socjalnych, które zostały poprzednio rozbite. Jeśli to zrobią, stają się państwem jeszcze bardziej stawiającym wyzwanie Zachodowi, przede wszystkim Stanom Zjednoczonym i Unii Europejskiej. Jeśli im się to uda, to stanowią jeszcze większe wyzwanie. Jeśli się im nie uda, to mamy zawieruchę na rynkach światowych ze względu na ich skalę. Następuje proces zjednoczenia Chin i Tajwanu. A to, jeśli nastąpi, jest już otwartym wyzwaniem dla dominacji amerykańskiej. W tym sensie mamy taką oto sytuację, że mamy supermocarstwo w fazie jednak lekko schyłkowej i mamy dynamiczne, wyrastające supermocarstwo. Nigdy w dziejach, proszę Państwa, tak nie było, że taki proces wyłaniającego się jednego supermocarstwa i schodzącego drugiego supermocarstwa odbywał się bez walki. Tu będzie zderzenie cywilizacji, tu będzie zderzenie interesów, ono musi nastąpić.